Mam nadzieję, że zdążymy ze wszystkimi przygotowaniami do Opena.
Mm, spoko, Luna, wszystko na pewno będzie gotowe.
Tak, a Simon mówił, że pomoże nam z dźwiękiem.
Dobra, trzeba jeszcze przygotować scenę, przesunąć wszystkie meble, zorganizować napoje i całą resztę z tej listy. <laughs>
Tak, ale najskuteczniejszym rozwiązaniem będzie podział w celu zmaksymalizowania indywidualnej wydajności.
Któraś z was ją zrozumiała?
Nie, chodziło mi o to, że podzielmy się zadaniami, to wtedy pójdzie nam o wiele szybciej.
No jasne, Nina jak zwykle ma rację, co?
Tak. Ja mogę zająć się komputerem i pobrać animacje, które będziemy mogli wyświetlać na głównym ekranie.
Ja muszę iść się umalować, żeby wyglądać bosko na Openie. I przed kamerą też, bo w końcu będzie leciało na żywo.
Mm.
Proszę, doniosłam to, czego brakowało, a to dla ciebie.
Bardzo dziękuję.
Smacznego. Mówcie, jak idą przygotowania do Opena?
Dobrze, mamo, to znaczy mniej więcej. Na razie brakuje nam jeszcze kilku rzeczy z listy, ale idziemy w dobrym kierunku.
Hmm. Dobrze, tak sobie pomyślałam, że mogłabym zająć się jedzeniem na Open. Przyrządzę różne przekąski, upiekłabym ciasteczka.
Tak, oj tak.
Pyszny pomysł.
Nie, dziękuję, mamo, ale z jedzeniem jesteśmy już ustawieni. Dzięki.
Ale Luna, mówiłaś, że twoja mama gotuje najlepiej na świecie.
Nie na świecie, w galaktyce, a jej ciasteczka są kosmiczne.
Oj.
Oj, chcę ich spróbować.
Super, a więc...
Dobrze, w porządku. Właśnie zostałaś szefem openowej kuchni, ale pod jednym warunkiem.
Tak?
Że nie będziesz co trzy minuty wychodzić i szpiegować.
Aj, dobrze, tak jest, pani kapitan.
Piątka.
A kto tu przyszedł?
Dzień doberek.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dziadku.
Większość dnia już minęła, co? Dobrze, że w ogóle wstałeś.
Muszę być jak najbardziej wypoczęty przed przyjęciem.
<laughs> Ale to nie jest przyjęcie, to jest Open Music.
Jedno i to samo. Będzie muzyka, ludzie, zabawa, a więc to też będzie przyjęcie. E, I chcę zaprosić wszystkich moich przyjaciół, żeby usłyszeli, jak śpiewa moja wnuczka.
Ty się chyba nigdy nie zmienisz. Open jest tylko dla młodych. Dom tym razem będzie do ich dyspozycji, rozumiesz? A my zostaniemy w kuchni.
Dobrze, w porządku.
Jasne? Pogadamy, pojemy.
Tak i? Nie ma szpiegowania, macie nie
Dobrze.
W porządku.
wychodzić co trzy minuty.
Zgoda, wiem, muszę dać ci trochę wolności, ale nie myślcie sobie, że zaproszę was na moje przyjęcie, które będzie jeszcze lepsze. Opowiem, kiedy...
Nie, to może opowiedz mnie. W porządku?
Dobrze, już ci mówię. <laughs>
Idę, mam co robić.
Dziewczyny, mam już listę osób, które wystąpią tym razem. No to mamy Cool Ladies,
Czytaj.
Mhm.
Mateo, Roller Band i Eric. To już wszyscy.
To Erik odważy się wystąpić?
No nie wiem, to przypadek scenicznej paniki.
Tak.
Mam nadzieję, że jednak się przełamie. Po tym wszystkim, co zrobiłyśmy, byłoby fajnie, co?
A jak trema go sparaliżuje?
Hej, musimy dodać mu odwagi. W każdym razie ten Open musi wyjść jak z kosmosu. <laughs>